Szkoła średnia imienia Mikołaja Kopernika w Krakowie tętniła życiem w ten chłodny, październikowy poranek. Kolorowe liście wirujące na dziedzińcu szkoły odbijały się w oknach masywnego, zabytkowego budynku. Wśród tłumu uczniów przemykał Marek Kowalski, wysoki, szczupły siedemnastolatek z ciemnymi, rozwianymi włosami i okularami, które ciągle poprawiał nerwowym ruchem. Jego wzrok był zawsze utkwiony w podłodze, a plecy lekko przygarbione, jakby próbował stać się jeszcze mniejszym, niewidocznym. Dzień dobry, Marek, powiedziała pani Nowak, nauczycielka fizyki, gdy mijał ją na korytarzu. Odpowiedział cichym dzień dobry, ledwo słyszalnym w hałasie szkolnego korytarza. W klasie zajął swoje miejsce w ostatnim rzędzie, wyjmując skrupulatnie prowadzone notatki. Jego zeszyty były pełne równań, schematów i rozwiązań problemów, które wykraczały daleko poza program nauczania. Marek kochał fizykę. To był jego świat, miejsce, gdzie czuł się pewnie, gdzie wszystko miało sens i podlegało jasnym regułom. Uwaga, klaso, oznajmiła pani Nowak, stukając długopisem w biurko. Mam ważne ogłoszenie. Profesor Adamski z Uniwersytetu Jagiellońskiego zaproponował naszej szkole wyjątkowe wyzwanie matematyczno-fizyczne. Problem, który nawet niektórzy studenci uniwersytetu uznali za zbyt trudny. Przez klasę przeszedł szmer podekscytowania i niepokoju. Agata, popularna dziewczyna, siedząca dwa rzędy przed Markiem, przewróciła oczami. Tomek, kapitan drużyny piłkarskiej, szepnął coś do kolegi, wywołując stłumiony śmiech. Pani Nowak zapisała na tablicy skomplikowane równanie dotyczące dynamiki płynów. To nie jest zwykłe zadanie, to problem, który ma praktyczne zastosowanie w inżynierii. Uniwersytet oferuje stypendium dla ucznia, który znajdzie poprawne rozwiązanie. Marek poczuł, jak jego serce przyspiesza. Jego oczy skanowały równanie, a umysł już rozpoczął analizę. Widział potencjalne podejścia, możliwe drogi rozwiązania. Jego dłoń mimowolnie zaczęła kreślić pierwsze obliczenia na marginesie zeszytu. Macie miesiąc, kontynuowała nauczycielka. Kto wie, może to ktoś z was rozwiąże zagadkę, która sprawia trudność nawet studentom. Gdy zabrzmiał dzwonek, Marek został na swoim miejscu, dopóki wszyscy nie opuścili klasy. Wtedy podszedł do tablicy i sfotografował równanie telefonem.
Tego wieczoru nie mógł zasnąć, a jego pokój rozświetlały tylko lampka biurkowa i blask ekranu laptopa, gdy pracował nad problemem, który dla innych wydawał się niemożliwy do rozwiązania. Trzy dni później Marek siedział w swoim pokoju, otoczony kartkami papieru zapisanymi obliczeniami. Na ścianie wisiały plakaty z Einsteinem i Marią Skłodowską-Curie, jego naukowymi idolami. Za oknem padał deszcz, uderzając rytmicznie
O parapet, tworząc idealną atmosferę do skupionej pracy. Marek, kolacja gotowa, zawołała mama z dołu. Już idę.
Odpowiedział, nie odrywając wzroku od ostatniego równania. I wtedy to się stało. Jak błysk światła w ciemności. Marek zobaczył coś, czego wcześniej nie dostrzegał. Alternatywne podejście wykorzystujące niekonwencjonalną metodę
matematyczną. Jego ręce drżały z podekscytowania, gdy zapisywał kolejne kroki rozwiązania. To działa. To naprawdę działa, szepnął do siebie, sprawdzając obliczenia po raz trzeci. Przy kolacji rodzice zauważyli jego roztargnienie.
Wszystko w porządku, synku? Zapytał tata, inżynier budowlany, który zawsze wspierał zainteresowania Marka. Tak, tylko chyba rozwiązałem ten problem z fizyki, ten uniwersytecki. Mama i tata wymienili spojrzenia. To wspaniale, powiedziała mama z uśmiechem. Kiedy przedstawisz swoje rozwiązanie? Marek zamarł z widelcem w połowie drogi do ust. Przedstawić? Publicznie? Poczuł, jak żołądek zaciska mu się w supeł. Ja nie wiem. Muszę jeszcze wszystko sprawdzić, wymamrotał, spuszczając wzrok. Tej nocy Marek dokończył rozwiązanie, ale myśl o publicznej prezentacji wywoływała u niego zimne poty. Wiedział, że jego metoda była nowatorska, łączyła dynamikę płynów z zaawansowanymi metodami matematycznymi w sposób, który upraszczał cały problem. Ale czy odważy się pokazać to światu? Następnego dnia po lekcjach, gdy korytarze opustoszały, Marek zebrał całą swoją odwagę i zapukał do gabinetu pani Nowak. Proszę wejść, usłyszał z wnętrza. Nauczycielka spojrzała z nad stosu klasówek, które właśnie sprawdzała. Marek? Czym mogę służyć? Ja Chyba rozwiązałem ten problem. Ten z uniwersytetu, powiedział cicho, wyciągając z plecaka starannie zapisane kartki. Pani Nowak wzięła jego notatki i zaczęła je przeglądać. Jej brwi uniosły się wysoko, a oczy rozszerzyły ze zdziwienia. Marek, to... to jest genialne, to zupełnie nowe podejście, powiedziała z niedowierzaniem. Musisz to przedstawić komisji. Marek poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Nie wiem, czy potrafię. Przed ludźmi. Nauczycielka przyjrzała mu się uważnie, a jej twarz złagodniała. Rozumiem twoje obawy, ale to jest zbyt wartościowe, by pozostało w ukryciu. Co powiesz na to? Pomogę ci przygotować się do prezentacji. Krok po kroku. Deszczowe chmury ustąpiły miejsca pierwszemu śniegowi, który delikatnie okrywał dachy Krakowa. W sali fizycznej Marek stał przed panią Nowak, próbując wyjaśnić swoje rozwiązanie. Jego głos drżał, a dłonie były spocone. Zacznij jeszcze raz, zachęciła go nauczycielka. Wyobraź sobie, że rozmawiasz tylko ze mną, nikt cię nie ocenia. Marek wziął głęboki oddech. Problem dotyczy optymalizacji przepływu w skomplikowanym systemie rur. Tradycyjne metody wymagają
Bardzo złożonych obliczeń, ale ja
Zauważyłem, że można zastosować transformację, która upraszcza cały układ. Z każdym słowem jego głos stawał się nieco pewniejszy. Pani Nowak kiwała głową, zadając pytania, które pomagały mu rozwinąć myśl. A co jeśli spróbujesz wytłumaczyć to komuś, kto nie jest ekspertem? Zasugerowała. Czasem najprostsze wyjaśnienia są najlepsze. Po godzinie ćwiczeń do sali weszła woźna, pani Jadwiga. Przepraszam, że przeszkadzam, ale muszę zamknąć salę. Oczywiście, odpowiedziała pani Nowak. Marek, właśnie pojawiła się doskonała okazja. Czy mógłbyś w kilku prostych zdaniach wyjaśnić pani Jadwidze, nad czym pracujesz? Marek poczuł, jak żołądek podchodzi mu do gardła, ale spojrzał na zachęcający uśmiech nauczycielki i postanowił spróbować. Pracuję nad problemem z przepływem wody w rurach, zaczął niepewnie. Wyobraźmy sobie skomplikowany system wodociągowy w mieście. Trzeba znaleźć sposób, by woda płynęła jak najefektywniej, bez strat energii. Pani Jadwiga pokiwała głową. Jak w moim bloku, ciągle mamy problemy z ciśnieniem na wyższych piętrach. Dokładnie, podchwycił Marek, czując nagły przypływ pewności siebie.
I właśnie znalazłem sposób, żeby obliczyć, jak ustawić system, by działał lepiej, nawet na tych wyższych piętrach. No proszę, uśmiechnęła się woźna. Przydałbyś się w naszej spółdzielni mieszkaniowej, chłopcze. Gdy wyszli ze szkoły, padał gęsty śnieg. Pani Nowak zatrzymała się przed bramą. Widzisz? Potrafisz to wytłumaczyć. I to bardzo dobrze. Za tydzień organizujemy małe seminarium dla uczniów zainteresowanych nauką. Może przedstawiłbyś tam swoje rozwiązanie? To będzie dobry trening przed uniwersytecką komisją. Marek poczuł ucisk w gardle, ale przytaknął. Spróbuję. W domu opowiedział rodzicom o propozycji pani Nowak. Jestem z ciebie taki dumny, powiedział tata, kładąc dłoń na jego ramieniu. Pamiętasz, jak w podstawówce miałeś to wystąpienie o planetach? Byłeś przerażony, ale gdy już zacząłeś mówić, wszyscy słuchali z otwartymi ustami. Marek uśmiechnął się słabo. Pamiętał tamten dzień i to, jak bardzo się wtedy bał, ale pamiętał też poczucie satysfakcji, gdy skończył i usłyszał oklaski. Będziemy tam, żeby cię wspierać, zapewniła mama, przytulając go. Tej nocy Marek długo nie mógł zasnąć. Wyobrażał sobie, jak stoi przed grupą rówieśników, jak wszystkie oczy są skierowane na niego. Ale tym razem, zamiast paniki, poczuł w sobie małą iskierkę. Może, tylko może, da radę to zrobić. Sala numer piętnaście wypełniła się uczniami zainteresowanymi nauką. Większość przyszła z ciekawości. Seminaria naukowe nie były najpopularniejszymi wydarzeniami w szkole. Marek stał za drzwiami, czując, jak serce wali mu w piersi. W dłoniach ściskał notes z notatkami, choć znał swoje rozwiązanie na pamięć. Zdenerwowany Marek podskoczył, słysząc głos za plecami. To była Agata z jego klasy, dziewczyna, z którą praktycznie nigdy nie rozmawiał. Trochę, przyznał, starając się opanować drżenie głosu. Ja też zawsze się denerwuję przed wystąpieniami, powiedziała z uśmiechem. Ale słyszałam od pani Nowak, że rozwiązałeś ten niemożliwy problem. Jestem pod wrażeniem. Marek spojrzał na nią zaskoczony. Agata, jedna z najpopularniejszych dziewczyn w szkole, pod wrażeniem?
Jego. Dzięki, wymamrotał. Powiem ci, co mi pomaga, kontynuowała. Wyobrażam sobie, że rozmawiam z przyjaciółmi. Nie z publiką, ale z osobami, które mnie wspierają. Może spróbuj? Zanim zdążył odpowiedzieć, pani Nowak wyszła na korytarz. Jesteś gotowy, Marek? Wszyscy czekają. Wziął głęboki oddech i wszedł do sali. Dwadzieścia par oczu zwróciło się w jego stronę. Zauważył Agatę, która zajęła miejsce w pierwszym rzędzie i pokazała mu uniesione kciuki. W tylnym rzędzie dostrzegł swoich rodziców, uśmiechających się zachęcająco.
Witam wszystkich, zaczął cicho, prawie szeptem. Odchrząknął i spróbował jeszcze raz, głośniej. Nazywam się Marek Kowalski i chciałbym przedstawić moje rozwiązanie problemu dynamiki płynów zaproponowanego przez Uniwersytet Jagielloński. Pierwsze zdania były najtrudniejsze. Jego głos drżał, a on sam był boleśnie świadomy każdego spojrzenia, każdego ruchu na sali. Ale gdy zaczął tłumaczyć problem i swoje podejście, stopniowo zapominał o strachu. Fizyka przejmowała kontrolę.
Był w swoim żywiole. Tradycyjne metody wymagają rozwiązania układu równań różniczkowych, co jest bardzo złożone. Ale zauważyłem, że jeśli zastosujemy transformację Fouriera do opisu przepływu, a następnie wprowadzimy parametryzację, która uwzględnia
geometrię systemu, problem staje się znacznie prostszy. Z każdym słowem czuł się pewniej.
Gdy doszedł do wyjaśniania swojej innowacyjnej metody, zauważył, że niektórzy uczniowie pochylają się do przodu, naprawdę zainteresowani. Tomek, kapitan drużyny piłkarskiej, marszczył brwi w koncentracji, próbując nadążyć. Podsumowując, Marek zbliżał się do końca prezentacji. Ta metoda nie tylko upraszcza obliczenia, ale może mieć praktyczne zastosowanie w projektowaniu systemów wodociągowych, chłodzenia w komputerach, a nawet w medycynie, przy badaniu przepływu krwi
w naczyniach. Gdy skończył, zapadła cisza.
A potem oklaski. Szczere, entuzjastyczne oklaski. Pani Nowak uśmiechała się szeroko, a rodzice Marka nie mogli ukryć dumy. To było świetne, Marek, powiedział Tomek po prezentacji, podchodząc do niego. Nie zrozumiałem wszystkiego,
ale sposób, w jaki to wytłumaczyłeś, nawet ja załapałem podstawową ideę. Naprawdę?
Marek nie mógł uwierzyć własnym uszom. Naprawdę, potwierdził Tomek. Słuchaj, za dwa tygodnie jest regionalna olimpiada naukowa. Nasza szkoła
zawsze wypada słabo w kategorii fizyki, może byś wystartował. Gmach Uniwersytetu Jagiellońskiego imponował swoją historią i majestatem. W jednej z sal odbywała się regionalna olimpiada naukowa, gromadząc najzdolniejszych uczniów z całego województwa. Marek, ubrany w najlepszą koszulę i marynarkę, pożyczoną od taty, nieco za dużą w ramionach, czekał na swoją kolej. W ciągu ostatnich dwóch tygodni jego życie zmieniło się nie do poznania. Po prezentacji w szkole nagle stał się osobą, z którą inni chcieli rozmawiać. Uczniowie pytali go o pomoc w zadaniach z fizyki i matematyki.
Nawet nauczyciele innych przedmiotów podchodzili do niego na korytarzu, by pogratulować rozwiązania. Numer piętnaście. Marek Kowalski, Szkoła imienia Mikołaja Kopernika w Krakowie, wywołał organizator. Marek wstał, czując znajome motyle w brzuchu, ale tym razem było inaczej.
Strach mieszał się z ekscytacją, a nie paraliżował. Wchodząc na scenę, zobaczył w pierwszych rzędach grupę wsparcia, rodziców, panią Nowak, Agatę, Tomka i kilku innych uczniów ze szkoły, którzy przyjechali go dopingować. Na
widowni siedział również profesor Adamski, autor problemu, który Marek rozwiązał. Witam Państwa, zaczął pewnym głosem, który zaskoczył nawet jego samego. Przedstawię rozwiązanie problemu optymalizacji przepływu w złożonych
systemach hydraulicznych. Jego prezentacja była jasna, zwięzła i zrozumiała nawet dla osób, które nie były ekspertami w dziedzinie fizyki. Tłumaczył krok po kroku swoje podejście, ilustrując je prostymi przykładami. To, co wyróżnia metodę pana Kowalskiego, powiedział później profesor Adamski podczas oceny, to nie tylko matematyczna elegancja, ale również praktyczne zastosowanie. Rozwiązanie jest innowacyjne i może mieć realne znaczenie w inżynierii. Gdy ogłaszano wyniki, Marek ściskał kciuki. Pierwsze miejsce w kategorii fizyki stosowanej oraz specjalne wyróżnienie za innowacyjność. Marek Kowalski. Sala wybuchła oklaskami. Szkoła imienia Kopernika, która nigdy wcześniej nie zajęła czołowego miejsca w olimpiadzie, świętowała sukces. Marek, odbierając dyplom i statuetkę, nie mógł powstrzymać szerokiego uśmiechu.
Dodatkowo, kontynuował przewodniczący jury, Uniwersytet Jagielloński oferuje panu Kowalskiemu stypendium naukowe oraz możliwość udziału w projekcie badawczym pod kierunkiem profesora Adamskiego. Po ceremonii, gdy wszyscy wyszli przed budynek uniwersytetu, gdzie kwitły pierwsze wiosenne krokusy, Marek został otoczony przez grupę kolegów ze szkoły. To było niesamowite, powiedziała Agata, przytulając go spontanicznie, co wywołało
Rumieniec na jego twarzy. Teraz naprawdę jesteś gwiazdą szkoły, zaśmiał się Tomek, klepiąc go po plecach. I pomyśleć, że jeszcze miesiąc temu prawie się nie odzywałeś.
Marek spojrzał na swoich rodziców, którzy stali z boku, promieniejąc dumą, na panią Nowak, która uwierzyła w niego, gdy on sam w siebie nie wierzył, i na nowych przyjaciół, których zyskał dzięki swojej pasji. Wiecie, co jest najlepsze? Powiedział, zaskakując sam siebie pewnością w głosie. To nie nagroda ani stypendium. Najlepsze jest to, że wreszcie znalazłem swój głos. Gdy grupa szła w kierunku rynku głównego, by świętować przy gorącej czekoladzie w jednej z krakowskich kawiarni, Marek czuł, że ten chłodny, marcowy dzień jest początkiem nowego rozdziału w jego życiu. Rozdziału, w którym nieśmiały chłopak z ostatniej ławki stał się kimś, kto ma odwagę dzielić się swoimi pomysłami ze światem.